Cześć! Bohaterem kolejnego odcinka Warto Jeść jest awokado, wyjątkowy owoc. Większość popularnych owoców zawiera dosyć dużo fruktozy. Jest to cukier prosty, który bardzo szybko dostarcza energii. Z jednej strony to oczywiście pozytywne zjawisko, z drugiej jednak spożywanie owoców w sytuacji, kiedy nie mamy dużego zapotrzebowania na energię, może powodować odkładanie tkanki tłuszczowej. W tej materii awokado jest inne. Nie zawiera prawie w ogóle fruktozy, za to zawiera bardzo dużo zdrowych kwasów tłuszczowych. 100 g awokado dostarcza około 2 g protein, 8 g węglowodanów i 15 g zdrowego tłuszczu, głównie jedno- i wielonienasyconego. W awokado znajdziemy również bardzo solidną dawkę błonnika. Każde 100 g owocu dostarcza około 7 g błonnika. Ponadto możemy liczyć na solidną dawkę witaminy C, kwasu foliowego oraz witaminy K. Awokado jest oczywiście tłustym owocem, ale tłuszczu nie należy utożsamiać z dodatkowymi kilogramami. Te zdrowe tłuszcze zawarte w awokado nasilają procesy spalania tkanki tłuszczowej, a co więcej, mogą hamować łaknienie. Dodatkowo zwiększają one wrażliwość insulinową, co oznacza, że możemy dzięki temu zabezpieczyć się przed napadami wilczego głodu. Te związki zawarte w awokado, szczególnie w połączeniu z witaminą C, witaminą K oraz karotenem, które również znajdziemy w awokado, wykazują dosyć silne działanie przeciwzapalne. Oznacza to, że spożycie awokado jest polecane u osób, które mają na przykład problemy ze stanami zapalnymi stawów, czyli popularnym artretyzmem. Może ono być świetną formą profilaktyki i łagodzić te dolegliwości, a nawet działać przeciwbólowo. Najpopularniejsza forma to oczywiście tradycyjny owoc. Przy jego wyborze powinniśmy przede wszystkim sugerować się kolorem. Należy szukać owoców, które są dość ciemne i miękkie. Przed spożyciem awokado należy przekroić i usunąć z niego pestkę, a następnie obrać je ze skóry. Awokado ma dość mało wyrazisty smak, dlatego warto dobrze je doprawić. Poza tym możemy przygotować z niego formę pasty, czyli guacamole. Będzie ona świetnym dodatkiem do pieczywa czy też do mięsa. W sklepach dostępny jest również olej z awokado, który będzie bardzo dobrym rozwiązaniem jako dodatek na zimno do sałatek. Do spożycia awokado nie ma wielu przeciwwskazań. Będzie ono znakomitym elementem diety odchudzającej, ale również świetnie wpisze się w tradycyjny, zbilansowany jadłospis. Warto szczególnie zwrócić na niego uwagę, jeśli mamy problemy ze stawami, wysokim poziomem cholesterolu, a także w okresie przeziębienia i grypy.